Tak myślę. O proszę, ktoś coś zarabia, chyba soja. 20 tysięcy, widzicie to? Widzicie. 20 tysięcy, 30 tysięcy, 33 tysiące już mamy. Także już parę owiec można sobie kupić. Dzisiaj celujemy w to, aby jak najwięcej owiec sobie kupić, tak? Zjedziemy tutaj na bok. Ej, ja nie mam takiego fajnego klaksonu. Nie fajnie. Okej, już jestem. Kup sobie kierownicę. Będzie ci wygodnie. Ja nie lubię jakoś tych kierownic, wiecie? Tych takich wielkich kontrolerów. Jakoś mi to nie pasuje do tego mojego całego stanowiska. Wolę bardziej kompaktowo, żeby było. Tak przynajmniej jest dla mnie lepiej. O, no i dobrze. Próbujemy taką najgorszą górkę. 2 km na godzinę. No i tutaj właśnie nawet i Fendt 900 miał problem. Ale kurczę, coś tam jedzie jeszcze. Coś tam jeszcze jedzie, no. 2 km na godzinę, no już jest chyba takie najmocniejsze wzniesienie. Daje radę. Kurczę, jestem zszokowany, to był naprawdę dobry zakup. No niby tylko te 160 koni mechanicznych, jeszcze pewnie możemy go jakoś tam ulepszyć do większej mocy. Ale jest bardzo fajnie. I teraz ja sobie poprasuję. I z prasą... No z prasą też nie idzie mu dobrze. Ale kurczę, i tak jakoś poradził sobie z tymi kosiarkami, tą zgrabiarką, to jest dobrze. Widzicie, na tej mapce potrzebujemy dość mocnych ciągników, z tego względu, że jest tu dużo różnych wzniesień, pagórków, różnych takich stromych podjazdów. I no sprawa jest taka, że żeby gdzieś tam maszynę jakąś zabrać, ją obsłużyć, to potrzebny jest mocny ciągnik. Miałem kupić owce, pamiętasz? Pamiętam, jak najbardziej. Zaraz kupimy owce, nie ma problemu. Jak tylko będzie jakaś większa kasa, no bo jak mamy na razie te 51 tysięcy, to dajcie spokój, na spokojnie. I krowy, ojej, krowy mają wszystkiego pełno, owce mają pełno, tylko zobaczcie, owiec mamy 7 sztuk. <laughs> Ja się nie dziwię, że one tak mało produkują nam tej wełny, skoro ich jest tak mało. Przyspieszymy sobie czas, żeby pole 16 nam wzrosło. Czy ono jest ponawożone? Zaraz sprawdzimy. Na mapce musimy sobie tu najechać. Numer 16. Wzrost. Skład. Już wszystko ponawożone. Bardzo fajnie. Czy grałem w Grid Autosport? Grałem, ale no mi się nie podobał. Bo co znowu jest taka jedna z 5 milionów takich samych ścigałek, w których się jeździ po torach. Jestem ciekawy tego Drive Cluba, bo ludzie mówią, że niby też jeździ się po tych torach i to jest minus, ale z drugiej strony jeździ się na tyle przyjemnie, że warto sobie przetestować. Dlatego zbieram właśnie na PS4 teraz, żeby sobie przetestować Drive Cluba, bo to jest ekskluzyw na PS4 właśnie. Także to może być coś fajnego. Dziwnie to wygląda przy tym headerze. No dziwnie wygląda, no zdaję sobie sprawę. Ale tu chodzi bardziej o optymalizację, o to, byśmy mogli szybciej pracować, no. Głupie jest to, że muszę jechać dookoła właściwie mapy, tak? Bo zobaczcie, jak muszę jechać. <laughs> Jak macie tutaj mapkę, widzicie mapkę, widzicie mapkę. Ja jestem tym zielonym gostkiem. No to muszę jechać dookoła, koło pola 44, potem koło pola 17, aż w końcu dojadę do pola 16. Ej, mam do was pytanie. Czy ktoś z was zajmuje się hodowlą piesełków, piesełełków? Albo czy mieliście z tym styczność? Nie chodzi mi tutaj o schronisko i tak dalej, tylko o nowe piesełełki. Ktoś tam ma może jakiś miot albo coś takiego. Czy jak ktoś takiego ma, to piszcie na czacie. Haskiego syberyjskiego, dalej mówicie o haskim syberyjskim. Dobrze, husky syberyjski, fantastycznie. Miło sobie z wami tak pogadać tutaj na czacie, podczas gdy musimy tutaj ciężko pracować. No jest zawsze przyjemniej, kurczę. Bo tak to bym sobie tutaj pracował sam z chłopakami. To zawsze jest ciekawie, jak wy tutaj jesteście, jak sobie tam oglądacie, patrzycie, co my tutaj robimy. A później będziemy rozwijać tą farmę jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Ktoś tutaj fendem widzę, że jedzie, tylko nie wiem po co. Chyba się przywitać. Jedzie przez pole, nie patrzy nic. Oj, oj. Dobrze. Co, możemy tutaj dokończyć już pracownikiem, a ja będę od niego odbierał. Okej, idziemy w takim razie do ciągnika. Jaki tutaj jest? Ach, myślałem, że fędzior będzie, ale ten niebieski powinien sobie poradzić. On standardowo ma... Nie, to ten nie ma akurat obciążnika standardowo. I zobaczymy, czy ten wystawi rurę. Powinien. I... Uwaga, uwaga, uwaga. Czy się skapnie, o co chodzi? Stój! Stój! <laughs> No dobrze, wypełnisz się, dziadu, to wtedy będziesz czekał na mnie. Poncjusz, wzdłuż drogi ustaw, nie w poprzek, bo będziemy musieli... Wzdłuż drogi będzie się przyczepką ładnie podjeżdżało, żeby to też nie blokowało nam przejazdu, nie? O tak, z tej strony i będzie dobrze.
Okej. Cyk. I teraz bierzemy się za ścinanie. No i na jakieś mniejsze kłody będzie trzeba to pociąć, dlatego są potrzebne nam piły mechaniczne. Ja będę ścinał całe drzewo i będzie trzeba je po prostu wyczyścić. Tak, w sumie ja wiem, czy trzeba czyścić. No można poczyścić, jak ktoś chce, ale z gałęziami też możemy wrzucić do tego rębaka, nie ma problemu. Okej, i tutaj chłopaki już działają. A my sobie ścinamy. Te drzewka są, zobaczcie, takie bardzo wątłe, no nie? Malutkie wręcz. Także nie będzie problemu z tym, aby je przetransportować do rębaka. Tak myślę. Kukurydza, zapotrzebowanie na kukurydzę. No my na razie kukurydzy nie mamy. No ciekawe, jakie tu są zapotrzebowania, czy jakieś naprawdę ogromne. Musimy sobie sprawdzić. O, tutaj z owcami jest problem. Troszeczkę spowolnię czas, bo nie potrzebujemy takiego szybkiego. Kukurydza, no nie, jakieś tam jest zapotrzebowanie, nie jakieś ogromne, ale większe jak na innych mapkach. Te widły są super, one są z modyfikacji, ale zdecydowanie lepiej łapią te kłody. Dużo precyzyjniej można zrzucić te kłody w jakieś tam miejsce, tak? Tak jak w przypadku tego rębaka na taśmociąg. Super sprawa, naprawdę bardzo, bardzo fajnie się tym pracuje. Poszukajcie sobie tej modyfikacji, bo jest świetna. Zdecydowanie lepiej niż te standardowe szczypce działają. Po co ci tur, jak masz ładowacz? Niby tak, tylko że ładowacz jest gdzieś tam na farmie, a tutaj zobacz, podłączymy sobie tur do ciągnika i ja jeszcze mam drugą funkcję tego ciągnika, czyli mogę ścinać drzewo z tyłu, tak? Bo mam z tyłu podłączoną ścinarkę. Także jakbym miał dodatkową jeszcze tam maszynę, to by mi to zajmowało więcej miejsca, musiałbym się przesiadać. A tak mam ciągnik i sobie ciągnik będzie wykonywał kilka czynności. A ten ciągnik, który teraz ładuję turem, może być wykorzystany też do transportu. Także myślę, że to jest lepiej niż jakbyśmy mieli jeszcze tutaj angażować do pracy ładowacz teleskopowy. Gdzie ja pojechałem? Chyba pojechałem trochę naokoło, ale to dobrze, bo zwiedzimy sobie trochę ten teren. Wow! Patrzcie, jak tu stromo jest. <laughs> Ja nie mogę.
No za 62 tysiące dolarów to my dobrego ciągnika nie kupimy w tym życiu. Nie ma opcji. Dlatego myślę, że najlepszą inwestycją tak czy inaczej będą owce, bo zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje z owcami. Za owce, za wełnę mamy ciągle, jest spadek teraz, tak? Jest tendencja spadkowa tej ceny, ale ciągle mamy 23 tysiące dolarów za 1000 litrów wełny. To jest takie dziwne trochę, 1000 litrów wełny, jak się mówi, nie? Więc ja myślę, że najlepiej i tak w te owce zainwestować, tak czy inaczej. Tak, zobaczmy, czy tu jest jakaś już wełna. Coś tu jest, ale jeszcze mało, jeszcze tej wełny mało produkują, bo my tak naprawdę gramy na nieprzyspieszonym czasie, także. To co, znowu za 40 tysięcy kupimy sobie 10 owieczek. I zobaczcie, owca do owcy i będzie kokosza. <laughs> Postaw lampę. Nie wiem, czy mam tu lampę jakąś, żeby postawić. Coś, co świeci w ogóle. Chyba nie ma nic takiego. Mogę panel słoneczny. <laughs> UFO mogę. <laughs> No dobra, stawiamy UFO. UFO nam trochę oświetli tutaj sprawę. Jak to się stawiało? Aha, o kurde! Postawiłem już. Shit. No to mamy UFO. Nie za dużo tego UFO tu postawiłem? Jezus! Za dużo trochę. Zobaczymy, jak tu wygląda sytuacja. O, wow, wow! Zobaczcie, przyspieszyliśmy trochę czas. I fantastycznie. Kupimy sobie za 33 tysiące, nie mamy tyle. Za 25 tysięcy kupimy sobie owiec, czyli tam 6 sztuk. Wow, teraz ta produkcja będzie już naprawdę super. Przylecieli popracować ufolutki, tak? Przyleciały. Są one czy oni? Chyba bezpłciowe są trochę, co? Poczekamy. Ja tak czuję, że za moment naprawdę... Ale zobaczcie, to tak jak mówiłem. Jak będę miał więcej owiec, to będzie dupa z ceną. 24 tysiące jak na razie to naprawdę nie jest dużo. Jedna biedna paletka. Ja skoczę jeszcze do owiec, zobaczę, czy coś tutaj nam wyprodukowały więcej. Owiełczki. Czy mamy jeszcze jedną paletkę biedną jakąś? No nie, jest niepełna. Jest niepełna niestety. Jak to tu wygląda? Czy rośnie cena? Dobra, prezes, sprzedawaj.
No i uwaga, patrzcie, jak cena rośnie. 30 tysięcy mamy teraz, tak? 43 tysiące. Jeszcze się sprzedaje? Nie, jeszcze coś, a, dostaliśmy bonus za co innego. Za sprzedane mleko i takie tam. A teraz się sprzedaje, patrzcie na to. Patrzcie na to. Dzisiaj tylko raz sprzedawaliśmy wełnę. <laughs> O kurde, to jest w ogóle urwanie dupy. Za jedną paletkę tyle kasy. Ja mówię wam, na tej mapie tylko inwestować w owce i będzie fantastycznie. Sprzedana wełna 48 tysięcy. Sprzedane wióry. Zwierzęta nowe. Wełna, koszt paliwa. Ze zbiorów. Nie wiem, czy to nie jest czasem z tych zrębków, ale nie, ze zrębków było na pewno więcej kasy. To może być to. Ze zrębków mieliśmy 83 tysiące gotówki w jednym dniu, później mieliśmy 19 tysięcy. Tak myślę, że to jest to. A tutaj zobaczcie, z jednej palety za... Kurde, to jest w ogóle masakra. Z jednej palety, tylko z jednej palety 48 tysięcy dolarów. Tylko z jednej, jedynej palety. To jest masa kasy, bardzo dużo. Dziękuję bardzo, że byliście na tym streamie. Mam nadzieję, że wam się podobała nasza rozgrywka tutaj w farmingu i że ogólnie miło spędziliście ten czas i wieczór. Życzę wam miłego weekendu, wypoczywajcie w ten weekend i zażywajcie jutro fantastycznej pogody w sobotę. Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego. Na razie, papa.